Hej kochani, z tej strony Olga, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedziami tydzień temu, przychodzę do Was z dziesięcioma stylizacjami zimowo-jesiennymi. I są tutaj stylizacje typowo do biura, stylizacje na co dzień, jak i na imprezę. I są w nich zawarte ciuchy, które albo znajdują się w mojej garderobie już od kilku lat, bądź kilku sezonów, albo są to ciuchy, które już Wam polecałam na moich filmikach, albo są to ciuchy, które dopiero zobaczycie na przyszłych filmikach. Także zbytnio nie przedłużam, zaczynamy. Pierwszy zestaw to połączenie grubej tweedowej marynarki, której skład to sto procent wełny. Udało mi się ją upolować w Suit Supply w czasie wyprzedaży ich damskiej linii. I niech Was nie zwiedzie wrażenie, jakie sprawia, bo wbrew pozorom jest bardzo ciepła i jestem pewna, że poradziłaby sobie z ogrzaniem mnie nawet w chłodny jesienny wieczór. Marynarkę zestawiłam z golfem z Zary oraz jasnymi jeansami Lee w modelu rurek. Buty, jakie wybrałam, to botki na słupku, ale tutaj sprawdzą się również klasyczne sztyblety. Drugi set jest stworzony na co dzień z myślą o mroźnych grudniowych dniach. Wykorzystałam tutaj ponadczasowy golf dostępny w aktualnej kolekcji Massimo Dutti, który w czterdziestu czterech procentach składa się z wełny. Co prawda ma dodatek poliamidu w sobie, ale pamiętajcie też, że on sprawia, że swetry nie niszczą się tak szybko jak te stworzone tylko z naturalnych materiałów. Golf zestawiłam z jeansami, żeby nadać stylizacji więcej codzienności. Założenie czarnych leginsów sprawiłoby, że byłaby ona elegancka. Do tego setu ponownie wybrałam botki na słupku, które są mega wygodne i stabilne pomimo ich wysokości. Jako okrycie wierzchnie posłużył mi wełniany płaszcz w kolorze beżowym, kupiony w Zarze dwa lata temu. Jest on wykonany z włoskiej tkaniny Manteco, o której wspominałam Wam w moich poprzednich filmach. Uzupełnieniem całej stylizacji jest torebka Louis Vuitton w klasycznym i ponadczasowym modelu Alma B B. Kolejna, trzecia stylizacja jest elegancka i zarazem bardzo prosta. Tutaj zestawiłam golf z zeszłorocznej kolekcji Zary z leginsami z aktualnej. A te, dzięki przeszyciom po całej długości nogawki, sprawiają wrażenie spodni. Są eleganckie, a zarazem bardzo wygodne. Jako buty znów wykorzystałam botki na słupku, a okrycie wierzchnie to wełniany płaszcz z Zary z zeszłorocznej kolekcji. Wykorzystałam tutaj również torebkę Michaela Korsa w modelu Ava X S, która znajduje się w mojej garderobie od pięciu lat.
I think you want it too.
Do stworzenia czwartej stylizacji, która jest elegancka, wybrałam wełnianą marynarkę w prążki z aktualnej kolekcji Massimo Dutti, biały t-shirt z Lyocelu oraz czarne leginsy z Zary. Buty, jakie założyłam, to mega wygodne skórzane kozaki z tegorocznej kolekcji Kazar. Beżowy kolor prążków na marynarce pozwolił mi na zestawienie jej z beżowym płaszczem z Zary, przez co całość wygląda bardzo spójnie. Dopełnieniem jest tutaj również torebka. Tym razem wybrałam Speedy dwadzieścia pięć w kolorze Damier Ebene.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get
Piąta stylizacja to ponownie leginsy. Tym razem zestawione z moim własnoręcznie uszytym golfem w kolorze różu i strukturalną marynarką z Zary. Całość dopełnia torebka Michaela Korsa oraz skórzane sztyblety z Badury z aktualnej kolekcji, które mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Są wygodne i ponadczasowe. Jasne kolory pozwoliły mi w tej stylizacji na uzupełnienie jej szarym płaszczem z Zary, przez co cała stylizacja wygląda elegancko i bardzo spójnie. Jeżeli oglądałyście moje wcześniejsze filmy, to na pewno pamiętacie te beżowe shorty z wysokim stanem. Zdecydowałam się je sobie zostawić ze względu na ich uniwersalność, prostotę i elegancję. W tej stylizacji zestawiłam je z czarnymi, cienkimi rajstopami, golfem z Massimo Dutti oraz czarnymi kozakami, które pokazałam Wam już wcześniej. Okrycie wierzchnie to dopasowany kolorystycznie ponadczasowy płaszcz. Tutaj również nie mogło zabraknąć almy, która jest wisienką na torcie.
About you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and
Na siódmą stylizację wybrałam połączenie shortów z cieńszym od poprzednika golfem. W tym przypadku skład nie jest idealny, a raczej mogłabym powiedzieć najgorszy, ale znajduje się on już w mojej szafie, więc go po prostu używam. Nie wyobrażam sobie, żeby oddawać bądź wyrzucać teraz wszystkie rzeczy tylko dlatego, że ich skład jest kiepski, a moje przekonania oraz wiedza na temat materiałów się bardzo znacząco zmieniły w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy. Przy tym zestawie również wykorzystałam botki na słupku oraz beżowy płaszcz. Torebka to mój wymarzony Neverfull Louis Vuitton w rozmiarze M M. Marzyłam o nim przez dobre dziesięć lat, zanim znalazł się w moim posiadaniu.
die for you. One of us, one of us, gotta say the Obvious. Nobody loves me
Czarna spódniczka z wysokim stanem to must have w każdej szafie. W zależności od długości może mieć wiele zastosowań. Moja w długości mini sprawdza się idealnie do eleganckich stylizacji, a jej prostota sprawia, że przez lata będzie w modzie. Ta, użyta przeze mnie, jest w aktualnej kolekcji Zary. Zestawiłam ją z golfem oraz marynarką. Do tej stylizacji wybrałam kozaki, żeby zatrzymać ciepło przy nogach. Jest wystarczająco ciepło i elegancko. Na wierzch założyłam ulubiony beżowy płaszcz, a torebkę już znacie. Czy mówiłam Wam już, że mniej znaczy więcej? Spójrzcie tylko na tę prostą stylizację, która jest chyba jedną z najlepszych w tym całym zestawieniu. Zwykła czarna spódniczka zestawiona z prostą, oversize'ową koszulą z klasycznymi kozakami sprawiają, że ciężko oderwać od tego zestawu wzrok. Tutaj wykorzystałam również potencjał niewielkiej torebki. To idealny zestaw na niezobowiązujące, eleganckie wyjście. Ale zwróćcie również uwagę, jak buty zmienią tę stylizację w idealną na imprezę. Tutaj muszę się pochwalić, użyłam szpilek z Zary, które kupiłam w dwa tysiące dwunastym roku. Są one wysadzane czarnymi cekinami i dalej wyglądają nieziemsko.
Have what it takes inside, 'cause you can make it too.
Do tej stylizacji wybrałam również szary płaszcz, ale pasowałby również beżowy. Z czarnym stylizacja byłaby bardzo elegancka. Ostatnia, dziesiąta stylizacja jest stworzona na imprezę. Czarna mini z wysokim stanem, szyfonowa koszulka na ramionczkach oraz szpilki. Tutaj idealnie sprawdziłaby się również jedwabna koszulka na ramionczkach. Ja użyłam szyfonową, bo akurat taka znajduje się w mojej szafie.
You wanna stay chill right now, and don't let your eyes off the prize. I know.
I tym sposobem dobrnęliśmy do końca dziesięciu stylizacji. Mam nadzieję, że choć odrobinę Ciebie zainspirowałam i ten filmik był dla Ciebie pomocny. Wszystkie ciuchy, które aktualnie znajdują się w sprzedaży, a były zawarte w moim filmie, zostaną podlinkowane na dole w opisie. No i to w sumie byłoby już chyba tyle na dzisiaj. Jeżeli filmik Ci się podobał, to oczywiście wciska-, wciskaj łapkę w górę, zasubskrybuj również mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Zdradzę pokrótce, że w przyszłym tygodniu pojawi się przegląd płaszczy wełnianych, także warto zasubskrybować. E, dodatkowo też zapraszam, zapraszam Ciebie również na mój Instagram, tam, e, udostępniam więcej rzeczy z życia codziennego. No i No i co? A, właśnie! I zaglądnij też na mojego bloga, bo tam pojawiły się, e, też różne przeglądy, których, e, nie miałam możliwości opublikowania tutaj w formie filmu, więc zrobiłam je też w formie normalnego wpisu. Także gdybyś szukała fajnych, skórzanych kozaków na płaskim obcasie bądź, e, botków na wysokim, to zaglądnij koniecznie na mój blog. Link do bloga oczywiście też podlinkuję na dole. I co? I w takim razie widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, cześć!